Siemanko.
Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak mocujemy stelaż na nasz panel solarny oraz być może, <laughs> jak się nam uda, jak mocujemy panel solarny już na dach naszego wieloryba.
Tak jest. I zaczynamy od razu od początku. Czyli tak, zamówiliśmy sobie
Od poważnych rzeczy. Takie o.
takie punkty mocujące do Fiata Ducato, właśnie specjalnie stworzone. Fajnie.
Znaleźliśmy je w ogóle na Allegro lokalnie, bo chcieliśmy, żeby były czarne.
Tak.
Mamy tutaj, jak widzicie, czarne profile, więc chcieliśmy też, żeby były czarne mocowania, no bo wszystkie też dodatki wokół będą czarne. I generalnie ciężko w ogóle było znaleźć te punkty mocujące właśnie czarne, bo dużo było takich stalowych po prostu nie ten. No wiadomo, że można sobie pomalować, ale mi się już gdzieś obiły o oczy <laughs> te, no i w sumie fajnie, że je znaleźliśmy. Bardzo fajnie są zapakowane. Tutaj jest w ogóle napisane, że one są kompatybilne z Ram ProMaster, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, Fiat Ducato i Citroen Relay. Jeśli to dobrze czytam, nie wiem.
Zamówiliśmy sobie 4 profile po 2 metry, bo wyszło nam, że potrzebujemy chyba 3,60, tak?
Tak.
Na dach?
No jakoś tak. To powyżej 3 metrów na pewno wyszło.
Coś takiego. Więc na pewno jeden z tych dwa profile trzeba będzie skrócić. Do profili zamówiliśmy sobie też takie łączniczki. Więc jak sobie dokładnie wymierzymy, gdzie ten któryś z profili uciąć, to będziemy wtedy je łączyć tymi łącznikami i mocować na dachu.
I kupiliśmy bozerię.
A no tak, to nie w dzisiejszym odcinku raczej, ale rzeczywiście byliśmy dzisiaj kupić boazerię.
Tak. Piękna jest.
Trzeba będzie ją wyszlifować.
Tak, wyszlifować najpierw tak wstępnie, później nałożyć, bo będziemy chyba ją impregnować olejowoskiem. I teraz już nie pamiętam, czy po tym olejowosku to takie ostatnie wykończenie taką tą delikatną gąbeczką, czy to wcześniej, nie wiem jeszcze, ale właśnie trzeba będzie ją najpierw tak jakby obrobić, później trzeba będzie ją zaimpregnować i dopiero będziemy montować.
Ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj w końcu montujemy panel solarny. Albo przynajmniej spróbujemy go zamontować. W końcu jest ładna pogoda, bo ostatnio strasznie dużo padało. A dzisiaj jest takie niebo, że no nie wygląda to, jakby miało padać.
No, słuchajcie, to jest hit, żeby nie było, że coś nam może pójść <laughs> łatwo, to się okazało, że nie sprawdziliśmy tego przed kupowaniem tych mocowań i kupiliśmy no złe. Kupiliśmy po prostu profile, które mają inne te żłobienia niż te, które powinny być, żeby zamontować te mocowania. I w związku z tym stwierdziliśmy, że no nie chce nam się już bawić, żeby wymieniać te mocowania, bo tam brakuje realnie, nie wiem, jakiegoś milimetra.
Więc stwierdziliśmy, że Dominik po prostu spiłuje ręcznie te cypelki, które mają wejść w ten profil, które ma wejść jakby profil i włożymy <laughs> po prostu ten profil, który mamy. Więc zobaczymy, czy to się uda, ale wszystko wskazuje na to, że tak.
No i jak zwykle życie okazało się odrobinę bardziej skomplikowane niż zakładaliśmy. Otóż ten łącznik, ten punkt mocujący wygląda mniej więcej tak, że tak się go mocuje na dachu. Tu jest strona zewnętrzna, tu jest strona wewnętrzna. No i na to mamy profil 4x4 o takim kształcie, może Wam pokażę. No i ten profil powinien się nasunąć na te takie dynksy, które są. Cały problem polega na tym, że chyba czegoś nie sprawdziliśmy znowu dokładnie, tak jak trzeba. I te dynksy, widzicie, wchodzą w taki sposób, czyli są, no załóżmy o 3 mm za szerokie. 2-3 mm. No i na początku myślałem, żeby kątówką to wszystko tak zeszlifować, ale jak zobaczyłem, jak szybko się kątówka kręci i jak małe to jest, i nawet sobie wyobraziłem, że wezmę sobie to w kombinerki i tak przyłożę do tarczy kątówki, to pomyślałem, że to może bardzo szybko gdzieś polecieć w niekontrolowany <laughs> sposób i sprawić, że coś mnie zaboli, więc poszedłem w bardziej taki oldschoolowy sposób i no metodą taką, jak człowiek pierwotny wskrzeszał ogień, <laughs> tak ja szlifuję sobie te. I ogólnie idzie to dosyć sprawnie. Na jedną taką może mi z półtorej minuty schodzi. Jest ich 8 na stronę, no więc takie 10 minut w kwadrans mam wszystko wyszlifowane, więc zabieram się do roboty, a później Wam pokażę, jak to dalej zamontujemy na dachu. No i teraz jak mam tutaj profil, to sobie to bardzo ładnie tutaj przechodzi bez problemu. Więc mam wyszlifowanych 8 takich już na jedną stronę i teraz lecimy to montować. Wszystkie te dynksy mam już zeszlifowane, także możemy się zabierać za montaż punktów montażowych, tak pięknie powiem. I pierwsze, co trzeba zrobić, to je rozmontować, a właściwie zmontować je tak. One są bardzo fajnie zaprojektowane. Tutaj jest takie wcięcie, które nachodzi idealnie na ten wystający bolec z dachu.
I teraz drugi element musi zostać nałożony na to. I teraz te śruby, one od dołu trzymają to wszystko. I na górę nakręcamy te zeszlifowane, no ja to nazywam dynksy, ale to jest pewnie jakaś bardziej profesjonalna nazwa. Nie chcę na gwint najść. Jak zwykle przy nagraniach. Dobra. Jeden i drugi. Nie dokręcamy ich do końca, bo tutaj musi... O, tutaj musi wejść profil aluminiowy w te i dopiero później, jak ten profil będzie zamontowany na całym dachu, to tutaj kluczem od spodu się będzie to dokręcać, więc mam już dwa zamontowane, zostały mi jeszcze dwa. Na naszego Fiata Ducato to jest w ogóle ciekawe, my mamy L4H3. Tutaj jest 5 punktów montażowych na stronę. W opakowaniu są 4 punkty montażowe, więc musielibyśmy zamówić 2,5 opakowania, czyli 3. Natomiast te punkty montażowe są na tyle drogie, że stwierdziliśmy, że wystarczą nam 4 punkty montażowe na stronę i liczymy, że tyle wystarczy rzeczywiście. Musiałem trochę skrócić te profile, bo one były na długość 2,20 jednak, 2,22 nawet każdy z tych profili był. A my potrzebujemy jakieś 3,98, coś takiego na długość, bo praktycznie na długość prawie całego dachu robimy ten profil, tak żeby tam wystawała końcóweczka, znaczy żeby równo z dachem się kończyło. No, więc mamy to przycięte i teraz możemy mocować na dachu. I to musi się wsunąć w ten dynks, tak? I teraz z racji, że mamy 4 punkty montażowe na stronę, to stwierdziliśmy, że dobrze będzie, żeby ten jeden profil kończył się w połowie busa mniej więcej i drugi szedł dalej, tak żeby każdy z tych profili miał swoje 2 punkty montażowe. <laughs> Angelika atakują osy. A do łączenia tych punktów montażowych kupiliśmy taki łącznik, który tutaj od dołu się będzie wkręcać i tutaj śrubami się łączy te punkty montażowe. No i to powinno trzymać solidnie.
Ja walczę o życie.
Tak. Także mamy już jeden profil zamocowany, teraz musimy jeszcze drugi zamocować.
Dobra, mamy te profile już nasunięte na punkty mocujące. I teraz muszę je złączyć taką specjalną, no takim łącznikiem. Do tego mamy specjalne śruby. Ogólnie jak kupowaliśmy na Allegro te profile i te śruby i te łączniki, to te śruby sprzedają na kilogramy, na setki sztuk, czy tam 100 sztuk to jest minimum. Ale zadzwoniłem do pani ze sklepu, który tam to na Allegro prowadził. Powiedziałem, że potrzebuję tylko dwa profile ze sobą złączyć i pani nam zapakowała 4 śruby i 4 nakrętki. Oczywiście jakieś tam 5 zł za to zapłaciliśmy, ale fajnie, że nie musiałem się później martwić, jakie to trzeba dokładnie zamówić, bo co jest istotne, to ta śruba ona wchodzi tu. Ta śruba musi wejść w ten otwór, a druga śruba w ten otwór. No i od spodu to później łapiemy te śruby nakrętkami, więc tak to się wszystko trzyma. No i fajnie, że nie musiałem się zastanawiać później, jakie tutaj, jakie śruby zamawiać, jakie nakrętki. Więc polecam się kontaktować ze sprzedawcami, jeżeli czegoś Wam brakuje, to czasami dorzucą do paczki. No dobra, i na sam koniec zostało nam to, co jest w sumie najbardziej upierdliwe w całym montażu, bo cała reszta montażu jest naprawdę, naprawdę bardzo przyjemna. To tymi kluczami trzeba podokręcać tutaj od spodu te śruby. I pomimo tego, że te klucze są takie wyprofilowane, to jednak no trzeba się trochę pomęczyć, żeby te śruby wkręcić.
No, wieloryb już wygląda jak prawdziwy terenowy kamper. <laughs>
No, fajnie to wygląda.
Nie widać tego tak na kamerze, ale prezentuje się wspaniale.
Prezentuje się rzeczywiście bojowo. No i musimy teraz zamontować ten panel. Ale właśnie sobie uświadomiłem, że w sumie nie jestem pewien, czy do montażu panelu mamy wszystkie odpowiednie śrubki, więc musimy to szybko sprawdzić i ewentualnie podskoczyć do sklepu jeszcze, bo w sumie nawet nie pomyślałem, jak się ten panel montuje do tych profili.
Mało istotne mi się to chyba wydawało. Siemanko, siemanko. My znowu na robocie.
Ejo.
I teraz po raz kolejny mierzymy, jak szerokie powinno być tu wejście.
Już nie wiemy, który raz to mierzymy i jak bardzo możemy się przycisnąć, <laughs> żeby mieć większą kuchnię.
Kurczę, bo to naprawdę ciężko jest sobie wyobrazić i negocjujemy tutaj ze sobą, jak bardzo możemy schudnąć, żeby się zmieścić.
Tak. Norisa nie mogę przekarmić tylko.
Tak, więc właśnie weryfikujemy tutaj jeszcze, jak szeroka może być kuchnia. O. A, czy takie wejście trochę za wąskie?
Nie, no takie to nie może być. To myślę, że takie jakby było, to by było spoko.
Ten schodek trochę przesadziliśmy zdecydowanie z szerokością.
No, zdecydowanie. Ale już mamy pomysł, jak to zrobić, żeby nie było widać.
Tak jest.
Myślę, że jakby było takie wejście, zobacz.
No.
Ono wtedy ma około 60. No to ja myślę, że 60 wejście to by było git.
Ale tutaj musisz chyba mierzyć po tym, nie? Wejście.
W sensie? No ale przecież no to nie...
Bo tam jest szerzej, a tu jest węziej, nie? A jednak przez to trzeba się przeciąć.
No tak, ale no chodzi mi o tutaj, nie? Że wychodzisz, no to według mnie to jest w miarę spoko, taka ta 60, około.
A no, no.
Ale jeszcze chciałabym zmierzyć, bo teraz tak na oko ustawiłam tą.
No.
Chciałabym zmierzyć, jak to się faktycznie by skończyło, jakbyśmy chcieli mieć kuchnię nie 120, tylko 130.
Dobra, to mierzymy. Kuchnia pomierzona. Wychodzi na to, że musimy mieć kuchnię 120, żeby nam się jakkolwiek przyjemnie wchodziło. A teraz, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale co musimy teraz sprawdzić, to to, ile jest miejsca przy akumulatorze, bo chcemy dać ten, jak to się nazywa?
Orion. Ładowarka.
Ładowarkę,
Przełącznik.
przełącznik akumulatora, takie urządzenie, które jak podłączymy tutaj przy akumulatorze, to kiedy on się naładuje podczas jazdy, to będzie nam zasilał akumulator hotelowy, co w fajny sposób będzie nam pozwalać go doładować, kiedy nie będzie słońce świeciło, a będziemy gdzieś jechać.
Akumulatora. <laughs> Nie wiadomo.
Więc
Nie będzie takiej sytuacji, bo będziemy tylko w słonecznych miejscach.
tak jest. Więc tutaj trzeba to zabrać. No i kurczę, przydałby się telefon z latarką. No werdykt jest taki, że on się
O, chyba się nie zmieści.
tutaj nie zmieści raczej.
Gdybyśmy się na tym znali, to by było łatwiej. No tutaj myślę, że... No nie, bo będzie dotykać tych kabli, tam też. Może mógłby tak leżeć, ale to pewnie jest zły pomysł.
Nie, nie, tak to nie.
No więc chyba sprawa się rozwiązała, trzeba będzie go zamontować z tyłu, tam gdzie resztę sprzętów.
Drugi problem już rozwiązaliśmy.
Tak, pierwszy był jaki?
Jaki wymiar kuchni?
A no tak, dobra.
No.
To lecimy z planowaniem instalacji elektrycznej. Co robisz?
Wymieniam to, co zniszczyliśmy. <laughs>
Angelika kupiła najpiękniejsze teraz kratki.
Tak, zobaczcie.
Uwaga, co będziemy mieli napisane?
Fiat. Ale w ogóle powiem Wam, że są to tablice jakiejś polskiej produkcji, w sensie jakiś polski producent i bardzo dobry plastik jakościowy. Zobaczymy, jak się zachowa po czasie, ale jakby w dotyku jest całkiem konkret. No i piękne, ładne, czarne i Fiat.
Pytanie, czy mają licencję od Fiata? <laughs>
Nie wiem.
Tego nie wiemy.
<laughs> Ogólnie chyba by ich dużo kosztowały te licencje, bo widziałam na stronie, że mieli ich wszystkie marki, <laughs> tak jakby ktoś chciał sobie kupić takie. <laughs>
No cóż, znam firmy, które mają licencję od wszystkich marek i może to jest jedna z nich. Ja tymczasem wycinam...
To chcesz mi powiedzieć, że złe kupiłam, że nielegalne?
Nie no, piękne kupiłaś.
Ale nielegalne.
Nie wiem, no daję, wiesz, jest domniemanie niewinności
No właśnie, ja jestem tylko konsumentem nieświadomym.
w takich przypadkach. Ja tymczasem wycinam płytę 140 na 70. Do tego będzie przymocowana nasza instalacja elektryczna, więc wymiar 140 jak łóżko, 70 jak wymiar pod łóżkiem. No i później trzeba będzie gdzieś tu albo tam wyciąć jeszcze nadkole. Także 140 mam już zmierzone, wycięte, 70 właśnie sobie wymierzyłem, no i muszę teraz to wyciąć. No. Po długich wyliczeniach w końcu udało nam się wyciąć odpowiednią formatkę sklejki, bo pierwsza była wycięta dobrze, tylko później skopałem. Udało nam się w końcu wymierzyć sklejkę, która będzie maskowała tutaj rzeczy związane z elektryką.
Pierwsza sklejka, którą wymierzyłem, była ok, ale niestety tutaj na nadkolu trochę poszedłem za bardzo poczułem flow i nie przyłożyłem się do mierzenia, więc no wyszło to źle.
Jolo było.
Ja bym to nawet zostawił, ale Angelika mówi, że wszystko musi być ładnie nawet w garażu, którego nie widać. Więc wymierzyliśmy drugą sklejkę, która już została wymierzona w sposób perfekcyjny, mianowicie co 10, to mamy 40, co 10 cm zmierzyliśmy wysokość tutaj pomiędzy podłogą a deską, czyli 10, 10, 10, 10 i tutaj do tego. No i wyszła nam bardzo dokładna miara, którą wycięliśmy. No i teraz Angelika to maluje na biało, bo musi być ładnie. A tutaj jest cała nasza elektryka, którą będziemy później rozkładać na tej pięknej sklejce, jak już Angelika ją pomaluje.
No. To jest ta strona, która będzie schowana, więc się nie przejmujcie.
Trochę się w naszym otoczeniu pozmieniało. No już przede wszystkim jest strasznie ciemno za oknem. A po drugie ułożyliśmy taki, na razie na tej złej płycie, ale ta dobra jeszcze schła, poza tym no jest pionowa w tym momencie. Ułożyliśmy, tak jak sobie wyobrażamy tę naszą instalację elektryczną.
Z części do toalety. <laughs>
Tak, części to jest takie rzeczy z toalety jeszcze, one symbolizują.
To są bezpieczniki, to jest gniazdko zewnętrzne. <laughs>
To nie będzie wisieć w powietrzu, ten inwerter, przetwornica i ładowarka, tylko one będą stały na jakiejś takiej półeczce przy nadkolu. Natomiast cała reszta będzie wyglądać w miarę tak jak teraz jest. Brakuje nam trochę bezpieczników, których na razie tutaj jeszcze nie mamy. Więc tak to będzie wyglądać. Nasza sklejka, która jest idealnie wymierzona, prezentuje się w taki sposób. Nie jest jeszcze co prawda przykręcona ani nic, natomiast wygląda dobrze. No i teraz...
No i zobacz, i jednak bielony ładny, co? <laughs>
No słuchajcie, powiem wam, że no bielony jest bardzo ładny. Jest dużo ładniejszy od tego brązowego czegoś.
No a kto był taki obrażony, że musi drugi raz wycinać? <laughs>
Ja po prostu nie lubię strat. Więc teraz musimy wymierzyć, jak ten stołek będzie wyglądał, na którym będzie stała przetwornica i na drugim piętrze będzie stała ładowarka. Leżała de facto, no bo ta przetwornica jest wielka. W sensie to w internecie tak nie wygląda, ale to waży, nie wiem, z 8 kg?
Myślisz, że poddycha?
Jest wielkie. I zobaczcie, jaka mała jest ładowareczka. Dobra, my też mamy małą ładowarkę, bo to jest 10-amperowa. W ogóle nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, bo jak poprosiłem czata GPT, w sensie Gemini'a, nie ma to znaczenia, żeby wyliczył mi, ile czasu będzie się ładować nasz akumulator, jeżeli będziemy podpięci na kempingu i ta ładowarka będzie ładować z sieci akumulator. My mamy 200 mAh. To mi wyliczył.
No ale przecież panele ładują akumulator, a to jest tylko pomocnicze.
Ale załóżmy, że jest noc. Jesteśmy rozładowani. Kilkanaście godzin mi wyliczył. <laughs>
To nie będzie grania w PlayStation.
Więc masakra. A właśnie, bo chcemy mieć PlayStation ogólnie w kamperze i jak zapytałem też Gemini'a, na ile godzin grania starczy nasz akumulator, to powiedział, że na około 8. Więc jak zaczniemy grać o północy, to do 8 rano damy radę, a później już jest jasno i akumulatory zaczynają ładować.
No ale my nie gramy tyle godzin. No ile my maksymalnie gramy? 4 godziny?
Nie mam pojęcia.
Może 5. To zależy jaka gra.
Książki trzeba będzie kupić, słuchajcie.
Tak, no właśnie.
Tak wam powiem.
Poza tym jakieś gry planszowe, a nie ciągle tylko telewizor i telewizor.
No, więc fajnie, fajnie, że ta instalacja wygląda tak, jak wygląda. Mam nadzieję, że nic nie skopaliśmy. Teraz trzeba wymyślić jeszcze, w jaki sposób zamocujemy tą sklejkę tu na górze. Jakieś płaskowniki, czy jakieś inne rzeczy. Ty już masz pomysł.
Ja tylko chciałam minutę uznania tutaj zrobić, że to jest nasza pierwsza wykończeniowa ścianka.
<laughs>
<laughs> Ale super.
No, ja tutaj już przykręciłem na dole te deseczki, które będą taką granicą tej sklejki.
Tak.
I od tej strony sobie zaznaczyłem, że w tych granicach mogę się wkręcić wkrętami zarówno tu, jak i tu. Więc będziemy na dole mieli to złapane.
Tak. I że...
Tutaj na górze wciąż nie wiem dlaczego.
Aha.
I tam dalej też nie wiem.
No nie, no ja myślę, że tak jak rozmawialiśmy, że po prostu weźmiemy tutaj kawałki kantówek i jakby płaskownikiem to przymocujemy do tej belki, do łóżka, ale żeby Wam też od razu wytłumaczyć, dlaczego to jest trochę od podłogi, to chodzi o to, że jak tutaj będą zamocowane wszystkie sprzęty elektryczne, no to kable puścimy sobie tyłem i żeby to zrobić, no to chcieliśmy zostawić tym kablom trochę przestrzeni, żeby one nie były takie ściśnięte do tej ściany. No i żeby była jakaś tam, powiedzmy, cyrkulacja, jeśli można to tak określić. No, także jakby jest taka szparka zostawiona, żeby właśnie te kable i miały miejsce, no bo też te kable są niektóre bardzo grube, bo na przykład od akumulatora idzie 35 mm kwadrat, więc to jest bardzo, bardzo gruby kabel. No, więc żeby wszystko miało miejsce i żeby miało przewiew. Także właśnie dlatego to troszeczkę dalej od podłogi zamocowaliśmy.
Tak jest. To co teraz? Półeczka.
Półeczka.
No i zobaczcie, jak pięknie tutaj przetwornica będzie stała. To jest taka wielka kobyła, że ciężko na nią znaleźć jakieś sensowne miejsce. Natomiast no, zrobiłem taki stołek. Tutaj Angelika wycięła kantówki, wycięła sklejkę i wszystko jest pomalowane.
Ja wycięłam stołek.
Tak, Angelika wycięła stołek.
Jestem z siebie dumna.
Jeszcze nie wiem, którą stroną, czy to będzie tą stroną, no bo tutaj jest plus minus wchodzi, z drugiej strony jest wyjście do kabli ładowania, więc zobaczę. Do tego na tym stołku jakoś tak prawdopodobnie tutaj będzie zamontowana ładowarka. Tak sobie to wyobrażam, bo ona tutaj ma diody, więc trzeba pewnie, one chyba coś mogą ważnego oznaczać, więc lepiej, żeby tak było. Więc z tej strony tu jest wyjście takie zwykłe do gniazdka i będziemy się podłączać. No będzie przejście po prostu z kempingu do nas do środka i tutaj będzie gniazdko. A te krokodylki, czy jak to się tam nazywa, trzeba będzie jakoś zabezpieczyć, no bo one się będą wpinały do busbara. Natomiast powoli zaczyna to wszystko nabierać kształtów. No fajnie będzie, jak w końcu to podłączymy i przekonamy się, czy te wszystkie obliczenia, wszystkie rozkminy jakieś i tak dalej mają sens i czy to nam nie spłonie <laughs> od razu po podłączeniu. Mam nadzieję, że nie, bo naprawdę się przyłożyliśmy do planowania tego i zweryfikowaliśmy to z kilkoma osobami.
Kto się przyłożył?
Tak, Angelika głównie to planowała.
Nie no, żartuję.
No, z moją tam małą pomocą. No i pięknie, mam konstrukcję skończoną, a mianowicie wyciąłem tutaj takie wgłębienie w kantówce i będzie wystawać kawałek sklejki z tego, bo wymyśliłem sobie, że w ten sposób ładowarka będzie sobie pionowo stać, będzie miała wentylację z góry i z dołu i jednocześnie będzie miała no, blisko do busbara, jak i do wejścia z 230, z którego ona będzie zasilana. Także no, czekam aż klej wyschnie i Chciałem powiedzieć, że będę przykręcał ten stolik, ale chyba nie, bo najpierw musimy podjechać jeszcze do sklepu po jakieś takie mocowania. Płaskowniki? Nie wiem, czy to jest dobre. Kątowniki tylko proste. Więc pewnie płaskowniki.
Płaskownik.
Żeby przymocować sklejkę, na której będzie nasza instalacja, żeby ją przymocować na górze jeszcze do tej deski. Tutaj mamy koniec. Ja się biorę chyba za sprzątanie i to tyle na dzisiaj będzie z naszej roboty. Takie mam wrażenie. Także gdybyśmy dzisiaj się nie zobaczyli, to do zobaczenia w kolejny dzień.